Mowie o czy wizjoner to też lider, a inaczej to czy to dobry lider, ma przedstawić właśnie swój własny styl przywództwa. Jakie materiały będzie wykorzystywał, to jest jego domena. Jakie formy będzie i jakie formy będzie używał do przedstawienia, to też zależy od niego. Ja mogę tylko powiedzieć, że jak się dowiedziałem, że tutaj nasz mówca będzie, jest informatykiem, a jeszcze najgorsze, że programistą, a jeszcze na dodatek jedzie do Londynu, żeby szukać pieniędzy, czyli myśli, że przez startup dojdzie do pieniędzy, no to go zostawię z tą nadzieją i zaproszę na pięć do siedmiu minut tutaj. Powodzenia.
Wizjoner to mój ulubiony typ przywódcy. Dlaczego? Czuć od razu emocje i cel takiego zarządzania. Jest prosta misja. Uczynić człowieka gatunkiem międzyplanetarnym. No oczywista, prosta sprawa, nie? Normalna akcja. Słuchajcie, moim zdaniem wizjoner to jest w tym momencie jeden z najlepszych typów liderów, jaki może się przytrafić. Cel ma bardzo prosty, chociaż bardzo trudno jest go przelać na egzekucję. Ale jedyne, co w tych czasach potrzebujemy, to masa pieniędzy i trochę siły woli. Wszystkie techniczne tematy damy radę jakoś załatwić. Wiadomo, jeżeli chodzi o temat wizjonerów, no to przychodzą nam do głowy bardzo oczywiste postacie. Steve Jobs, wiadomo, przedefiniował w zasadzie, czym jest telefon. No i Elon Musk, nieważne czy wszyscy go lubimy, czy nie, trzeba przyznać jedno, gość wymiata. Skupimy się dzisiaj na Elonie, bo ma jedną przewagę, to znaczy żyje i od dwudziestu lat pokazuje, że można konsekwentnie być wizjonerem i to z sukcesami ogromnymi. Słuchajcie, pierwsza, taka bardziej emocjonalna zaleta wizjonera jest to skupienie. Ten kierunek, w którym prowadzi organizację, bardzo łatwo, naturalnie wręcz, gromadzi wokół siebie bardzo ambitne i zaangażowane osoby. Można powiedzieć, że jak magnes przyciąga najlepsze jednostki do budowania świetnych biznesów. Wysoka motywacja zespołu. Ludzie jak przeklęci, strasznie dobrze wykonują swoją pracę. Wypełniają te Excele przy biurku namiętnie, bo jest cel, jest wizja, jest misja, którą trzeba zrealizować. Bo jest ten Elon, który nas prowadzi. Dobra, czyli mamy ten emocjonalny wiz- wizerunek yy, lidera, wizjonera.
Ale w jaki sposób to się przekuwa na realne zyski? Moim zdaniem lider, wizjoner prowadzi w najprostszy sposób do innowacji. A jak innowacja się przekuwa na zarobki? Innowacja tworzy nowy rynek, nowy produkt. Miejsce, w, którego, w którym jeszcze nikogo nie ma. Miejsce, w którym nie ma konkurencji. To jest miejsce, w którym nie zarabiamy dziesięć procent jak w standardowym biznesie. To jest miejsce, w którym zarabiamy pięćdziesiąt tysięcy procent, bo nikogo tam nie ma. A jesteśmy jedyni na rynku, którzy potrafią dostarczyć produkt, którego wszyscy chcą. I o to właśnie chodzi w aspekcie biznesowym. No i nie ukrywam, że jest to mój ulubiony sposób zarządzania, czyli monopol. <laughs> To jest mój ulubiony.
Dobre.
No ale żeby nie było tak kolorowo, chciałbym też przywołać postać dosyć kontrowersyjną, jeżeli chodzi o liderów wizjonerów, którą jest Elizabeth Holmes. Może kojarzycie sytuację, to jest pani, która jakieś dwadzieścia lat temu rozpoczęła pracę nad badaniami krwi. Co ciekawe, jest to osoba, która jest bardzo dobrze wykształcona, miała świetne preferencje i wydaje mi się, że większość z nas ślepo by jej zaufała, że da się zrobić takie rzeczy. No a co obiecywała? Z badań krwi chciała przeprowadzać analizę całego ciała, wszystkich chorób. Czy masz cukrzycę, czy masz raka, czy mąż cię zdradza. No może to ostatnie nie. Ale generalnie chodziło o bardzo prosty cel. Na podstawie jednej kropli krwi zbadamy wszystko, co się dzieje w twoim ciele. Oczywiście po latach okazało się, że technicznie nie było to wykonalne. Niezależne badania, laboratoria udowodniły, że skuteczność jej metody naukowej była na poziomie cygańskiej wróżki na targu jakieś dwanaście procent. No cóż, przykład pani Elizabeth prowadzi do takiego wniosku, że jest to bardzo niebezpieczna gra. Zarządzanie tylko i wyłącznie przez wizję. Trzeba najlepiej, najlepiej kiedy taki wizjoner ma osobę, która potrafi ugasić ten reaktor emocji, która ukierunkowuje i wskazuje ścieżkę. Moim zdaniem wizjoner to idealna osoba, która prowadzi właśnie przedsiębiorstwo w współczesnym świecie, gdzie technologia w zasadzie nie ogranicza nas już w żaden sposób. Możemy osiągnąć wszystko, potrzebujemy ciekawych, kreatywnych, odważnych pomysłów. I to jest moja wizja zarządzania. Dziękuję.
Dzięki i powodzenia ze startupem. Teraz mamy ponownie dwie minutki na ocenienie Michała. Karteczki zaraz dostarczam, jak komuś brakuje. Ani jedna. Dobrze, to coś tam.
To jest stare Toastmasters.
Mm.
System.
Komuś jeszcze brakuje?
Też na kartkach, tylko mamy takie większe.
Inaczej planowane.
I u nas też na kartce do poprawek. Gesty, gestykulacja, mowa.
Mm.
To to nie jest ustandaryzowane?
Nie.
A, okej.
To są z Toastmasters.
Wszystko nasze koło.
One są podobne, są identyczne.
To nie wiem. Ja nie znam, bo na początku.
To nie jesteś z Asmira?
Ale masz jakieś badania.
Ja przerobione spotkałem się.
Skąd? Okej.
Myśmy tam dużo rzeczy.
Widzę czerwoną flagę. Dwie minutki minęły. To znaczy, że nadszedł czas ocenić trzecią oceniającą, czyli Violettę.
Trzeci, trzeciego oceniającego.
Trzeciego oceniającego, niech będzie.